Opony zimowe. Jak to zrobić i kiedy to zrobić, żeby wszystko odbyło się w odpowiednim terminie?
Temat dosyć kontrowersyjny, bo tutaj opony dzielimy na kilka różnych rodzajów, przede wszystkim zima, lato, bądź też wielosezonowe. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że oczywiście ja zalecam jazdę na sezonowych oponach, czyli w zimie jeździmy na zimie, a w lecie jeździmy na letnich oponach. Opony całoroczne tak naprawdę można dopuścić do ruchu jakiegoś miejskiego, krótko, krótkodystansowego, takiego niegórskiego, że tak powiem. Natomiast
Czyli jak ktoś z Wrocławia jedzie do Szklarskiej Poręby, to raczej na takich nawet, nawet dobrze dobranych, droższych nieco oponach mieszanych nie zalecasz jechać.
zima zdecydowanie. Nie zalecałbym, absolutnie. Tutaj przede wszystkim różnica jest w samej konstrukcji bieżnika, mieszanka gumowa również się różni. Tak, wiem, że technologia dzisiejsza, producenci zachwalają, że opona całoroczna faktycznie może dać radę. No ja nie ukrywam, może, może da radę ta opona w, w, w tych górach. Natomiast fakt jest taki, że, że no czasami mm, trzeba pomyśleć o tym, że łapiemy jakieś skrajne przypadki, skrajne warunki atmosferyczne i tutaj w warunkach górskich, podgórskich na pewno zalecamy oponę zimową.